Witam Państwa serdecznie. Tak jak poprzednio, będziemy sobie dzisiaj czytać fragmenty zeszytów do historii Narodowych Sił Zbrojnych. Mam nadzieję, że przez to rzucimy trochę innego światła na historię drugiej wojny światowej w Polsce i okupacji niemieckiej. I może nauczymy się innego oceniania też tamtych wypadków, które, jak wiemy, nie były oczywiste, a dzisiaj próbuje się nam ciągle, mimo trzydziestu lat, które upłynęły od końca komunizmu, po staremu to wszystko tłumaczyć. Wyjątki z notatnika. Aresztowanie Lesińskiego. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku otrzymałem rozkaz aresztowania podpułkownika Lesińskiego. Rozkaz ten wydał osobiście podpułkownik Kmicic. Według podanych mi informacji pułkownik Lesiński wyjechał z Warszawy, udając się prawdopodobnie do Łomży. Wysłałem tam specjalną ekipę śledczą, dobraną z najlepszych ludzi pod dowództwem podchorążego P. Po przeprowadzeniu śledztwa zameldowano mi, że pułkownika Lesińskiego w Łomży nie ma. W początkach czerwca tego roku, pewnego poranku, Jeż zameldował mi telefonicznie, że Sławek przypadkowo na ulicy Koszykowej spotkał podpułkownika Lesińskiego i ma go pod obserwacją. Poleciłem Jeżowi przygotować do akcji cały jego oddział. W godzinę później spotkałem się z Jeżem na naszym centralnym punkcie telefonicznym, gdzie zameldował mi, że kilka grup z bronią oczekuje na punktach alarmowych. Sławek zameldował, że znajduje się na ulicy Siennej i że podpułkownik Lesiński po rozmowie z nim jakimś spotkanym panem wszedł do pewnego domu. Wyglądało na to, że mamy szansę spotkać go, kiedy będzie wychodził. Wydałem rozkaz, aby ludzie pozostali na punktach alarmowych, a sam z Jeżem udałem się na miejsce wskazane przez Sławka. Na miejscu, po krótkim oczekiwaniu w jakimś sklepiku, zobaczyliśmy pułkownika, podpułkownika, który wyszedł z bramy i szedł w kierunku ulicy Marszałkowskiej. Wyglądał na zastraszonego. Rozglądał się na wszystkie strony, postanowiłem działać natychmiast. Wyjaśniam tutaj, że z powodu pośpiechu, w jakim ta akcja była zorganizowana, nikt z nas, Jeż, Sławek i ja, nie miał broni przy sobie. Udaliśmy się za nim. Jeż i Sławek podeszli do Lesińskiego z dwóch stron, poprosili, by udał się z nimi, tytułując go pułkowniku. Zaskoczony był całkowicie. Zatrzymał się i obejrzał do tyłu. Zobaczył mnie, poznał i odpowiedział na mój ukłon. Jeż jeszcze raz poprosił o udanie się z nim, podkreślając, że nie chce używać siły. Pułkownik bez słowa poszedł w naszym towarzystwie. Ja trzymałem się z tyłu. Od czasu do czasu odwracał się w moim kierunku. Widziałem, że był bardzo blady. W ten sposób zaprowadziliśmy go w Aleje Jerozolimskie, niedaleko rogu ulicy Marszałkowskiej. Do jakiejś dużej cukierni, prawie naprzeciwko dworca głównego. Tam zostawiłem go z Jerzem i Sławkiem. Poleciłem Jeżowi czekać na dalsze rozkazy, a sam wyznaczyłem telefoniczną zbiórkę Około dziesięciu ludzi z kompanii Jeża w rejonie cukierni. Udałem się do lokalu dowództwa. Zastałem tam Kmicica, Jaksę i Wiktora. Innych nie pamiętam. Byli zaskoczeni, że mamy podpułkownika w ręku i to bez żadnej awantury. Nie chcieli wierzyć, że był bez osłony. Ponieważ miejsce, gdzie przebywał aresztowany, nie było bezpieczne ani dla niego, ani dla ludzi z konwoju, zaproponowałem, że zabiorę go do swojego lokalu na peryferiach, gdzie były lepsze możliwości wykonania dalszych rozkazów, na co otrzymałem zgodę podpułkownika Kmicica. Pułkownik L został przewieziony na ulicę Radomską w otwartej dorożce. Całą okolicę obstawiłem około trzydziestoma ludźmi z kompanii Jeża pod dowództwem Waltera i Sławka. Wydałem rozkaz zupełnie wyraźny. Jeśli aresztowany pokaże się na ulicy sam, bezwzględnie zastrzelić, nie oglądając się na żadne okoliczności. Jeżeli wyjdzie z Jeżem lub ze mną, połowa zgrupowanego oddziału opuści stanowiska, a druga połowa zaczeka na dalszy rozkaz. Część osłony chciałem zatrzymać dla ochrony tych, którzy przyjadą ze sztabu. Ponieważ pułkownika wieźliśmy w otwartej dorożce, mogłem przypuszczać, że równie przypadkowo jak myśmy spotkali pułkownika, tak ktoś z N O W mógł widzieć całą kawalkadę i domyślić się, o co chodzi. W mieszkaniu na ulicy Radomskiej, w bardzo eleganckim lokum, które właściciel wykorzystuje okazjonalnie, oczekiwaliśmy na dalsze rozkazy. Poczęstowaliśmy pułkownika wódką i przekąskami. Wódki nie odmówił, ale jeść nic nie chciał. Rozmawialiśmy na tematy ogólne. Tytułowaliśmy go pułkownikiem i zachowaliśmy wszelkie obowiązujące formy wobec wyższego oficera. W czasie, kiedy byłem z pułkownikiem sam na sam, zapytał mnie, co mam z nim zrobić. Oświadczyłem, że nie ja decyduję w N S Z yy, i czekamy na rozkazy. W tym miejscu znajduje się dla bezpieczeństwa jego osobistego i moich ludzi, którzy nawet tu na zewnątrz są bezpieczniejsi niż w Śródmieściu. Nie wiem, czy był zadowolony z mojej odpowiedzi. Mniej więcej po upływie godziny czasu nadjechali i zostali wprowadzeni do lokalu przez Jeża Kmicic, Jaksa, Wiktor i Mikołaj. Czy był ktoś jeszcze, nie pamiętam. Co się działo i o czym rozmawiali, rozmawiali między sobą zebrani, nie wiem, gdyż rozmowa odbywała się przy zamkniętych drzwiach. Ja i Jeż pilnowaliśmy wyjścia na klatkę schodową. Spotkanie to nie trwało zbyt długo, ale nie umiem podać dokładnego czasu trwania. Nie słyszałem żadnych podniesionych głosów, ani też żadnego specjalnego ruchu w zamkniętym pokoju. Po zakończeniu rozmów wyszedł Jaksa i oświadczył mi, że podpułkownik jest wolny i że dał słowo honoru, że nie będzie więcej stał na czele rozłamowców. Następnie polecił mi ułatwić jego odejście. Pułkownik E był w doskonałym humorze, pożegnał się ze wszystkimi i od razu skierował do wyjścia. Zatrzymałem go, meldując, że poproszę go o wyjście w towarzystwie Jeża. Odpowiedział, że to zupełnie zbyteczne, gdyż zna dobrze okolice. Wówczas wyjaśniłem mu, że to jest niemożliwe, bo jestem odpowiedzialny za jego życie w tym miejscu i moi ludzie mają rozkaz strzelania do niego w razie ucieczki. Jedynie obecność moja czy Jeża jest dla niego, dla nich znakiem, że nie potrzebują strzelać. Odszedł więc z Jeżem, a potem kolejno nasi ze sztabu. Za tę akcję i opisany jej przebieg jestem całkowicie odpowiedzialny i ręczę słowem honoru zgodność opisu z rzeczywistością. Podkreślam to specjalnie, gdyż jak mi mówiono, podpułkownik złożył oświadczenie w A K, Że dane przez niego słowo honoru zostało wymuszone groźbami, a nasze postępowanie z nim było bardzo brutalne. Mogę tylko powiedzieć, że ten drugi zarzut jest kłamstwem i podłością. Po wojnie dowiedziałem się, że Mikołaj Jaksa, Jeż i ja zostaliśmy skazani przez ten rozłamowy N S Z na śmierć. Stwierdzam, że nie umieli tego dokonać, pomimo że ani ja, ani Jeż o niczym nie wiedzieliśmy i żadnych ostrożności nie zachowywaliśmy. Moje opinie o chwali Bogu, dowódca akcji specjalnej u Stypułkowskiego potwierdziły się. Aresztowanie kapitana Zapory. Od chwili wielkiej wsypy w garażu na Mokotowie wpadł Jeż wraz ze swymi ludźmi i bronią, nastąpił okres wyczekiwania. Minęło kilka tygodni. Nie wpadł ani jeden człowiek, ani jeden lokal. Byłem już prawie pewien, że chłopcy trzymają się i jakoś przetrwamy krytyczny okres. W międzyczasie była udana akcja w Wilanowie. W toku załatwiania były inne sprawy. Jednocześnie stała się aktualna sprawa odbicia L, więzionego na Pawiaku od pięciu lat. Ze względu na osobisty dług wdzięczności, jaki miałem do doktora, poprosiłem i otrzymałem polecenie przeprowadzenia akcji. Doktor miał być przewieziony z Pawiaka na Szucha, dokąd pod eskortą dwóch gestapowców miał się udać na ulicę Marszałkowską vis-a-vis Litewskiej do apteki po zakup lekarstw dla Izby Chorych na Pawiaku. W tym momencie i w tym miejscu mieliśmy go odbić. Czekaliśmy tylko na sygnał, kiedy zadanie będzie można wykonać. Termin wypadł dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o godzinie piątej trzydzieści. W tym czasie mieszkałem wraz z rodziną na Bielanach, osiedlu położonym naprzeciwko Instytutu Wychowania Fizycznego, blisko ulicy Marymonckiej. Normalnie dojeżdżało się tam tramwajem z przystanku przed instytutem. Ja jednak ostatnio nie korzystałem z tramwajów na tej linii. Dostałem się do miasta i z miasta przez zdobycz robotniczą. Robiłem to zasadniczo bez żadnych powodów, gdyż nikt nie znał mego prywatnego adresu. Owego pamiętnego dnia, dwudziestego pierwszego lipca, wyszedłem z domu o ósmej rano i udałem się do najbliższego przystanku. Spokojnie wsiadłem do tramwaju i niczego nie spodziewając się odjechałem w kierunku miasta. Nie dojeżdżając do Żoliborza, tramwaj nagle zatrzymał się i zanim zdołałem pomyśleć o jakimkolwiek niebezpieczeństwie, zobaczyłem z dwóch stron wycelowane we mnie pistolety. Wyprowadzono mnie na ulicę. Gestapowców było ośmiu i dwa samochody osobowe. Zrewidowano mnie dość pobieżnie. Miałem przy sobie truciznę ukrytą w klapie marynarki. Znaleziono ją od razu, tak jakby wiedzieli, gdzie ją noszę. Zdumieni byli, że nie mam przy sobie broni ani obstawy. Starałem się jakoś powiązać te fakty. Nikt nie znał adresu, gdzie z rodziną mieszkałem, a jednak wygarnęli mnie prawie przed domem. Niektórzy z aresztowanych chłopców mogli wiedzieć, gdzie noszę truciznę. Jednocześnie nie wszyscy wiedzieli, że zawsze chodzę bez obstawy i bardzo rzadko noszę przy sobie broń. Dlatego więc gestapowcy dopytują się mnie o broń i obstawę. Chwilowo nie mogłem dojść do żadnych wniosków. W drodze z Żoliborza na ulicę Szucha gestapowcy byli w doskonałych humorach i bardzo rozmowni. Opowiedzieli mi nawet, jak mnie poszukiwali. Oto od dłuższego czasu obstawiali wszystkie przystanki i narożniki między placem Wilsona a instytutem. Dzień, w którym mnie złapali, miał być dniem ostatnim ich łowów. Dali mi przydomek Fuchs.
Po przyjeździe na ulicę Szucha z miejsca poszedłem na badanie. Pierwsze pytanie było, gdzie mieszkam i czy w domu są jacyś mężczyźni. Oświadczyłem, że nie powiem, gdzie mieszkam, a w domu są tylko moi najbliżsi, którzy nie mogą być odpowiedzialni za moją robotę i za mnie. Żona moja i nasza bardzo oddana stara gosposia były raz na zawsze pouczone, że na wypadek mojego aresztowania mają natychmiast wynosić się z domu i na żadne moje telefoniczne czy moją ręką pisane wezwania nie odpowiadać. Miały ratować dzieci, siebie, gotówkę oraz ewentualnie, jeśli były w domu jakieś trefne papiery. Zdarzało się to bardzo rzadko w ostatnich czasach. Wiedziałem również, że jeśli przetrzymam ich do godziny dziesiątej, to żony nie będzie już w domu, gdyż po akcji miałem z nią i z Lucyną umówione spotkanie na mieście, a gospasia była na spacerze z dziećmi. Badanie wstępne było właściwie krótkie i dotyczyło tylko mojej osoby, rodziny i miejsca zamieszkania. Potem dali mi spokój na jakiś czas. W czasie drugiego przesłuchania oświadczono mi, że ich ludzie widzieli mnie na Bielanach, wychodzącego z ulicy Cuga. Jeśli nie podam im swojego adresu, przeprowadzą rewizję na całej ulicy, a ponieważ każdy dom warszawski to lokal konspiracyjny, więc w ten sposób mogą mieć tylko lepsze rezultaty, a że mają dokładny opis mojej rodziny, więc i tak ją poznają. Co do tego, że każdy dom warszawski to lokal konspiracyjny, nie miałem żadnej wątpliwości, choćby tylko mój gospodarz, który był z A K i miał u siebie skład broni. Było już po dziesiątej. Podałem spokojnie adres. Jak się później dowiedziałem, wszystko odbyło się zgodnie z moim przewidywaniem. Żona, będąc na mieście, została zaalarmowana przez Lucynę, która miała brać udział w akcji. Wiedziała więc, że skoro nigdzie się nie pokazałem, to znaczy, że jest źle. Żona zadzwoniła do domu w momencie, gdy było tam gestapo. Rozmawiali bardzo uprzejmie i poprosili, żeby przyszła. Powiedziała im, że jest na mieście i że przyjdzie za godzinę. Oświadczyli, że nie mogą czekać. Proponowała spotkanie na mieście, nie zgodzili się. Ostatecznie obiecała im, że przyjdzie na Szucha. Przy rewizji porąbali nam wszystkie meble, szukając skrytek. Niestety skrytki znaleźli i obłowili się dobrze. Zabrali wszystko. Co cenniejszego znaleźli plus sporą sumę pieniędzy organizacyjnych. Nikogo nie aresztowali. Przy rewizji był Sławek. Po rewizji znowu przesłuchanie. Zapewniłem ich, że skoro żona obiecała, to na pewno przyjdzie na Szucha. Ostatecznie wieczorem kazali mi telefonować do domu. Zadzwoniłem, nikt nie odpowiadał. Wobec tego zadzwoniłem do sąsiadów. Sąsiad bardzo zdziwiony powiedział mi, że rano miałem gości w domu, że wszyscy się o mnie niepokoją i że gosposia po wizycie zabrała dzieci, piastunkę młodszego syna i wyszła w nieznanym kierunku, a żony mojej nikt na Bielanach nie widział od wczesnego rana. Przyjemniejszych nowin nie mogłem usłyszeć. Bałem się potwornie, że ktoś z moich bliskich może wpaść. Gdyby przez torturowanie moich dzieci czy żony chcieli ze mnie coś wydobyć, to prawdopodobnie wydobyliby. Przypuszczam, że Niemcy zdawali sobie z tego sprawę i liczyli na to, że kogoś z mojej rodziny w swoje ręce dostaną. Wskazywał na to fakt, że w stosunku do mnie zachowywali się jak najbardziej poprawnie przez cały czas pobytu na Szucha. Trzymali mnie w ścisłej izolacji, ale jednocześnie jedzenie dostarczano mi z kasyna, dawano polskie książki do czytania, nie byłem bity i tytułowano mnie Herr Hauptmann. W czasie dziewięciodniowego pobytu na Szucha badano mnie chyba z pięć razy. Pokazano mi długą serię fotografii moich chłopców z batalionu, oświadczając, że dobrze im się dzieje, bo byli rozsądnymi ludźmi. Ja jednak wiedziałem, że większość z nich już nie żyje.
Pokazano mi rozmaite schematy organizacyjne N S Z, żądając poprawek i uzupełnień. Grałem z nimi jak umiałem, potwierdzając to, co nieistotne, a prawdziwe. Porobiłem szereg zmian i podałem fikcyjne pseudonimy nowych szefów. Badali mnie na temat, jaka jest ideologia i cele N S Z. Oczywiście przy tym temacie wynikła sprawa naszego zdecydowanie antykomunistycznego nastawienia. Nie mogli zrozumieć, dlaczego występujemy przeciwko Niemcom. Wysunęli sprawę Katynia. Powiedziałem, że zginęło tam dwóch moich wujów, co było zgodne z prawdą, i szereg kolegów ze szkoły i wojska. Pytali mnie, czy chciałbym ich pomścić. Oczywiście, że tak. Zaczęli mi dawać do zrozumienia, że przy dobrej woli obustronnej można dojść do porozumienia i działać dla Polski. Zrozumiałem, że chwilowo nic mi nie grozi i przez jakiś czas można będzie z nimi grać. Po tych aluzjach dano mi kilka dni spokoju. Wreszcie pewnego dnia przyprowadzono mnie do jakiegoś wyższego oficera S S. Szczupły, niewielkiego wzrostu, bardzo elegancki szatyn w binoklach. Ten w krótkich słowach wywalił kawę na ławę. W Krakowie jest prowadzona akcja werbunkowa do oddziałów polskich przystępujących do walki przeciwko Sowietom. Że już jakiś baon poszedł na front, że potrzebują odważnych, energicznych oficerów do przerzucania na tyły armii sowieckiej. Mówił o tym, że w oddziałach polskich przy armii sowieckiej jest olbrzymia dezercja, którą trzeba poprzeć i poprowadzić, że trzeba stworzyć partyzantkę polską, która by tak samo skutecznie zwalczała Sowiety, jak dotąd zwalczała Niemców. Ta szczerość była rozbrajająca. Wreszcie ów oficer S S zapytał mnie, czy zechcę zastanowić się nad tym, co usłyszałem. Oczywiście muszą pamiętać o tym, że oni dają mi możliwość zemsty za Katyń, dają mi drogę na wolność, ja ze swej strony muszę im dać gwarancję. Nie pytałem o nic, kwestia była postawiona bardzo jasno. Na szczęście dawał mi czas do zastanowienia się. Zastanawiać się to nie miałem nad czym. Chodziło tylko o to, aby ten moment tragiczny odsunąć jak najdalej. Wiedziałem, że moja ostateczna odpowiedź prawdopodobnie będzie moim końcem. Po raz drugi poczułem strach. Pobyt mój na Szucha trwał dziewięć dni. trzydziestego lipca około ósmej rano wraz z grupą aresztantów zostałem przewieziony na Pawiak. W grupie tej był Jeż oraz mój kolega z korpusu kadetów, major saperów, członek Armii Krajowej. On również był dobrze traktowany na ulicy Szucha. Przy wyjeździe na Pawiak zobaczyłem Rudego i Sławka, obu po raz ostatni w życiu. Rudy był po cywilnemu i przyglądał mi się bacznie, jakby mnie widział po raz pierwszy w życiu. Sławek, na pół umundurowany, uśmiechał się dość głupawo, jakby nie rozumiał swojej roli i sytuacji w stosunku do Jeża i do mnie. W drodze porozumiałem się z Jeżem krótko, ale dokładnie. Przyjęcie na Pawiaku normalne. Ograbiono nas ze wszystkiego. Wydawało mi się jednak, że lepiej jest na Pawiaku niż na Szucha. Większe możliwości porozumienia się na zewnątrz, większe możliwości ucieczki. Okazało się jednak, że nasz pobyt tam nie, nie mógł być długi. Następnego dnia, to jest trzydziestego pierwszego lipca czterdziestego czwartego, od świtu rozpoczęły się przygotowania do wyjazdu. Wszyscy już byli na korytarzach, związani po pięciu. W celach pozostało nas tylko kilku. Przeraziłem się, sądząc, że nas tu zostawią i wykończą na miejscu. Ostatecznie jednak wyprowadzono i nas postawiono osobno. Oprócz nas trzech, wymienionych poprzednio, był tam ksiądz kapitan Pleban z kontrwywiadu A K oraz porucznik z trzeciego pułku ułanów. Nazwiska nie pamiętam. W tym momencie nadjechali jacyś gestapowcy, którzy ze śmiechem zapytali kapitana Plebana, czy wie, kto go wydał.
Ten odpowiedział bez namysłu, że chyba Ryszard Sendek. Mnie zapowiedzieli, że jeszcze się zobaczymy. Co to miało znaczyć, nie wiem. Załadowano nas do wagonów koło południa. Do wieczora pozostaliśmy na miejscu, po czym przesunięto nas na ulicę Bema. Wszyscy zwróciliśmy uwagę na bardzo liczne kordony S S z bronią maszynową, zwróconą w kierunku na zewnątrz. Zrozumieliśmy, że spodziewają się próby odbicia nas. Czekaliśmy na to. Rankiem dnia pierwszego sierpnia odjechaliśmy w kierunku na Skierniewice, wciąż łudząc się, że zostaniemy odbici. W kilka dni później przyjechaliśmy do Gross-Rosen. W drodze nie otrzymaliśmy żywności ani razu, wody trzy razy. Z wagonów wyciągnięto przeszło dwieście trupów. Pobyt w obozie koncentracyjnym to już zupełnie inna historia. Proszę Państwa, cóż ja mogę powiedzieć? Mogę tylko powtórzyć to, co ciągle tutaj mówię, że y, książka ta powinna być w, z, wydana już piętnaście razy, y, omawiana na licznych seminariach i konferencjach, y, a także sfilmowana jako całość i sfilmowana jako poszczególne fragmenty tej epopei, która tu jest opisana. Tych spraw oczywiście nie doczekamy się nigdy, więc pozostaje nam to, co ja mam tutaj do Państwa do zaproponowania, czyli czytanie tych fragmentów i zastanawianie się nad nimi wspólne. Na dziś to tyle. Bardzo Państwu dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia. Proszę Państwa, jeżeli ktoś chce y, wspomóc nasz kanał, y, będę wdzięczny za każde zasilenie, dlatego że y, promocja tych książek kosztuje mnie trochę wysiłku i staram się, żeby Państwu je zareklamować jak najlepiej potrafię. No, wydajemy ich bardzo dużo. Jak Państwo widzicie, ta nasza działalność wydawnicza podąża w różnych kierunkach, bo mamy tutaj pozycję z zakresu historii gospodarczej, wydajemy biografie i żywoty świętych i wydajemy także wspomnienia szlachty polskiej i Polaków zasłużonych dla historii naszego kraju. Naprawdę rozumiem, że wiele osób nie chce kupować książek, albo nie ma miejsca na te książki, albo po prostu uważa, że czas książki minął i książka jako medium się przestarzała. No to, to, to postawmy sprawę tak, że zajmujemy się promocją treści takich, których nie promuje nikt poza wydawnictwem Klinika Języka. Jeżeli chce, chce ktoś nas, nie kupując książek, docenić tę naszą działalność i wspomóc, będę bardzo wdzięczny. Numer konta zawsze jest pod y, każdym nagraniem, można go tam sobie zna- znaleźć, gdzieś jest w opisie, albo na początku tego opisu, albo na końcu. Y, jeżeli nie macie Państwo ochoty kupować książek, bardzo proszę, wspomóżcie nasz kanał, będzie on coraz lepszy. Ja będę się czuł coraz pewniej i nie będę się musiał zastanawiać, skąd tu wziąć pieniądze na kolejną okładkę tej klasy albo tej klasy, żeby zainteresować inne osoby, które chcą czytać książki, chcą je kupować, do tej naszej promowanej tutaj treści. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.